Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku ze Scrap Mechanic. To już będzie ósmy odcinek, etap trzeci, zbieranie surowców. Co ja żem uczynił? Co żem uczynił? To żem tutaj całą skończył już tarczę, wszystkie są sprawne. No, wszystkie są sprawne, elegancko są sprawne, działają, silniki sprawne są. Tu zaraz tutaj tak za 16 minut to się okaże, czy no, działają, bo tu krowy jakie przychodziły. Sprawne są, sprawne są, sprawne. Tam jeszcze na przodzie nie mam ukończonych. To już będzie ósmy odcinek, no to więc powoli będę się szykował do wyprowadzki. Na 10. odcinek będziemy szukać nowego miejsca. Co tam za dziadostwo łazi? Dobra. Gdzieś tu już dzisiaj tutaj się mi tutaj drze, chyba w tej chałupie siedzi, ale dobra. Jedziemy najpierw dzisiaj surowców nazbierać. Auto jest trochę przebudowane. Jest lepiej niż było. No wiadomo, no będzie wiadomo, zawsze będzie lepiej. Dodałem dodatkowe <laughs> koła. Dobra, najpierw coś tu przegryźmy sobie pomidorka. A niedaleko pojedziemy, bo mi się nie chce. Dobra, niech będzie na broni. Paliwa mamy. Silnik dodatkowy mamy. Już mamy normalne dwa silniki do wiercenia. Poszukamy gdzieś w tych rejonach skałek. Gdzieś na takiej przestrzeni otwartej, bo mi się nie chce z tymi użerać znowu. Gdzie to będziemy mieli takie normalną przestrzeń? Wejdziemy kawałek. O! Tutaj widzę kawałek skałki jest. Dobra. O, chyba będzie trzeba mu silnik podkręcić. Poczekaj, to ten był silnik chyba. O, teraz za mocno chyba jest podkręcony. No, teraz za bardzo jest. No, z tymi skałkami zawsze są. Chyba jeszcze za szybko ten silnik teraz chodzi. W dobrą stronę się kręci? No, dupa. Nie w tę stronę się kręci. O. Co jest? No, widzi ta no.
Coś mi nie chce działać teraz. Przedtem działało, teraz już nie działa po tej przeróbce. Widzicie? Co jest z tym? O, w końcu poszło. O, jeszcze po głowie dostałem. O, teraz poszło w końcu. Ja kocham te skałki robić, naprawdę. Naprawdę, ja kocham tych skałki robić. No, fajnie. Najważniejsze, żeby jak najwięcej porozwiercać, później resztę się potłuczę młotem. Ale skaczę, chyba będę musiał wyżej wiertło walnąć. Dobra, zróbmy to, co mamy. Ja trochę młotem popracujmy. Aby metal tylko był. No, widzę, że na razie to metalu nie widać. Najważniejszy metal potrzebny. No zajebiście. Na 4 jedna wyszła, dobra. Ale żyje się. O, jest kolejny, dobra. Już mamy kilka. Gdzie tu jeszcze pouciekały? Tutaj. Dobra, gdzieś tutaj jeszcze tutaj są na boku. Tak nienawidzę tych skał robić, naprawdę. Dobra, na szybko przebudujmy to. Wyżej. Zobaczymy, czy faktycznie... Może walnimy z tego metalu trochę. Zobaczymy, co za... Przedłużymy. O. Za ładny będzie. Chciałem zobaczyć, jak wygląda, za ładny będzie, to mi się przyda do czegoś innego. Dobra. To by się przydało to. To. Dobra, dziewiątka. Dziewiątka miała być. Cyk tutaj. 0.
No, powinno być w tą stronę. Zobaczymy. O, teraz lepiej, był za nisko. No, za nisko był. No, znalazłem pierwszy błąd techniczny. A, coś życie. Zdarza się przecież. Każdy się uczy. No, chyba 9 minut jeszcze mamy. Dobra, widzę, że muszę tu w porządku porobić. Jakby te skałki nie mogły sobie rosnąć normalnie, tylko tak są zrobione w takiej górce. No to jest trochę męczące. Muszę jeszcze taki drugi koszyk zrobić. Będziemy na dwa koszyki, to wtedy jest zabawa, tak to. O, tutaj łapię, dobra, już mamy, dobra, to zbierajmy to teraz. O, trochę muszę ten silnik obniżyć, bo ten trochę za dużo lata. No, muszę go, o, się nie zabić zaraz. O jedno dać, bo przecież jak lata i powalony. Widzicie, jak fajnie. Przód dociążony, tył dociążony. No i tutaj dużo z tego właśnie nie zmieścimy jeszcze tamte. Jeszcze kawałek byś dał. O, zaraz mi, o, wiesz, bo staje silnik się zaraz zatrze. Zdechnie, o. No. Nie ma nic łatwo.
Dawaj, uda się. Dobra. I to będzie chyba wszystko, co mi się uda zmieścić. Oby same metale były. Elegancko. Jakby były same metale, to dla mnie jest cud. No niestety. Zawsze coś, no. No nie powiem, te skały też mi się przydadzą. Dobra, zbieramy. Nie wiem, czy mi się uda wszystko zebrać. No i się nie udało. Dobra, jedziemy do bazy. O, jeszcze musieliśmy drzewko zaliczyć. No cóż się poradzi, no nieraz tak jest, że drzewka też trzeba zaliczyć. A, mi tutaj... O, skrzyneczka. No jak jesteśmy, to trzeba skrzyneczkę wziąć. Szkoda, że się zmarnowała. O, fajnie. No teraz widzi to. Teraz jest trochę za przywolno. Przy ciężarze. O, jeden udało, bo zachciało mi się gdzieś łazić, no mówię wam ludzie, jak kiedyś wróciłem do bazy, to mówię, masakra była. Taka masakra była. Tyle robotów przyszło, a ja tu nic obronnego nie miałem włączone, bo mnie nie było w tym momencie, no mówię, masakra. Prawie mi wszystko poniszczyły tutaj, a na całe szczęście, no boją się tych rypanych, boją się tych tarcz, no to akurat nie przyszły i nie niszczyły mi tutaj nic. Na całe szczęście.
No cóż, autko przerobiłem na mocniejszy materiał, no czemu by nie. Tamten akurat poszedł gdzie indziej do roboty. Akurat zdążyliśmy, na te 5 minut tutaj porobimy sobie co mamy porobić, ustawimy ten kosz. Te krowy usiłują do mnie wejść. Na siłę cały czas chcą do mnie wejść. Dobra. Ustawimy sobie tutaj pod robota i niech przerabia nam tutaj robocik. No dobrze idzie. Tutaj no mamy, dobra. Mamy to, tego, tego. Przenieśmy tutaj do produkcji. Dobra. Chyba to przeróbmy. Pyk też zróbmy. Dobra, będzie mi trochę jeszcze by się przydało ze dwie tarcze chociaż założyć. Mam jeszcze jeden silnik na rezerwie. Ten stary oczywiście, no bo za czym ja tam wszystkie ulepszę. To trochę zejdą, a ja sobie będę tutaj produkował materiały, ja sobie to będę produkował. Blok betonowy. Dużo wody też tutaj nie mam, widzę. Dużo wody będzie, oj, dużo wody będzie szło, dobra, to biorę, będzie trzeba później pompę ustawić, żeby znowu naciągnęła. A no niestety. Niech idzie, tu się produkuje. No to musimy ten metal, musimy to zabrać. Tutaj przerzucić. Dobra, jeszcze mi z tego potrzebne zrobiło się coś tutaj. Na razie skały mi to produkuje. No cóż, niech będą skały. Skały ja tu będę przerabiał czy tak, czy tak. Na takie bloki betonowe do nowej siedziby oczywiście. Już przerzuciłem wodę. Już poszło tyle? Ojej, dobra. To nie będziemy na razie przerabiać na to, co nie potrzeba. Ale poprzerzucam sobie tam na spokojnie. Mamy jeszcze minuta 19 do ataku. To będziemy przerabiać sobie trochę wody, muszę poprzynosić. Trudno, woda się później, zaraz pójdzie się pompę ustawi, później się doniesie, bo widzę, że to będzie brakowało towaru cały czas. Ta na razie jedzenia mam, jak widać. O, muszę się napić, bo już mi się kończy picie.
Dobra, ja tutaj już sobie włączam ten silniczek. Paliwo jest. Tu też mamy sporo paliwa. O. Dużo spaliłem? No niedużo widzę. Dobra, 30 sekund. Wchodzimy tutaj na nasz wieżowiec. O, widzę taką budeczkę sobie wybudowałem elegancką do obserwacji. Z drewienka. Nawet 20 sekund. Uciekaj tak krowy. I tu mam całą obserwację. Obserwuję tutaj. No co? No taką fantazję miałem, że zbudować przy następnym na pewno. Jak się przeniosę. Oj, biedna krowa. O, życie, no. Mięso będzie. Będę takie coś budował, ale to będzie z cegły, o, już lecą. Dobra, idę tam bronić. O, tu sobie niech chodzą. Tutaj jakieś przyjdą żabojady. O, chodź, no chodź, gnoju. One są głupie, lecą do mnie. Dobra, zobaczmy jak to na tej wieży obserwacyjnej. O, z dzisiaj przychodź, Zdzisiu, Zdzisiu. Chodź do nogi. Grzeczny Zdzisiu. O kurwa, ten mi prawie wskoczył, widzę. Aż go tak podrzuciło. To będę musiał siatki obronne poustawiać po prostu. O, tutaj ile. Zdzisiu, Franek, Zbysiu jest. Zdzisiu, chodź tu. O. Już wszędzie. Obejrzymy sobie teren. Obejrzyjmy sobie teren. Czy gdzieś jest jakiś jeszcze jakiś tutaj gościu. No, raczej chyba już nie powinno ich być. A nieraz lubię głupki chodzić tutaj gdzieś, ale dobra, mogę wyłączyć system obronny. Kolejna obrona zaliczona, ale teraz to było spokojnie, przedtem to naprawdę masakra była. Więc dobra, ja będę się żegnał z wami. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, już tam nie wiem, co będziemy tam robić. Ja nie wiem, co będziemy w kolejnym odcinku robić, nie mam pomysłu, czy będziemy szukać w dziewiątym odcinku lokalizacji? Chyba tak, już w dziewiątym odcinku będziemy lokalizację szukać po prostu na nową gospodarkę. Mam nadzieję, że mi się przez ten czas uda trochę tutaj uzbroić i tak dalej. Tarcz trochę jeszcze zrobię. Bo raczej będzie trzeba zmienić lokalizację, no bo w tym garażu trochę mi jest tak niewygodnie się bronić.
O, skrzynkę widzę, że mi się tam jeszcze zrespiło. Będzie można iść po skrzyneczkę. Tu trochę metalu mamy. Tam jeszcze jaka rączka została. Dobra, już nie przedłużam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć, pa!